W dwudziestej dziewiątej kolejce P K O Bank Polski Ekstraklasy trzecia w tabeli Jagiellonia Białystok podejmuje broniące się przed spadkiem Zagłębie Lubin. Przed tym i każdym dzisiejszym meczem minuta ciszy dla zmarłego dziś papieża Franciszka. A po pierwszym gwizdku bezpośrednio z rzutu rożnego bramkarza miedziowych Dominika Hładuna próbuje zaskoczyć Hansen. To się jednak nie udało. Chwilę później kolejna akcja Jagiellonii, która bardzo dobrze zaczęła ten mecz. Jesus Imaz uderza jednak obok słupka. Mistrzowie Polski atakują i stwarzają sobie kolejne sytuacje podbramkowe. Po kwadransie doskonałe podanie do Jesusa Imaza i ten trafia do siatki. Asysta Jarosława Kubickiego, a więc wychowanka Zagłębia Lubin i gol numer piętnaście w tym sezonie Jesusa Imaza. Hiszpan zapewnia prowadzenie Jagiellonii. Ten pierwszy kwadrans zdecydowanie dla obrońców tytułu jest jeden do zera. Ale Zagłębie wcale nie ma zamiaru położyć się na boisku i czekać. To pierwsza groźna akcja miedziowych. Kajetan Szmyt zatrzymany przez Sławomira Abramowicza. Ładna indywidualna akcja Szmyta. W dwudziestej dziewiątej minucie znów Zagłębie w ataku. To Tomasz Pieńko. Pieńko jest już w polu karnym. Pieńko zatrzymany. Kajetan Szmyt i co? I gol! jeden jeden! Zagłębie jak najbardziej zasłużenie doprowadza do wyrównania. To jest drugi gol Kajetana Szmyta w barwach Zagłębia Lubin. To jest także dopiero ósma stracona bramka w tym roku przez Jagiellonię, ale też tysięczna bramka stracona przez Jagę w historii występów klubu z Białegostoku w Ekstraklasie. I ten mecz nam się wyrównał. Abramowicz obronił strzał Kurminowskiego, a Hładun w takim stylu uderzenie João Moutinho z rzutu wolnego. Piłka po rękawicach bramkarza miedziowych jeszcze powędrowała na słupek. To już fragmenty drugiej połowy i w tej drugiej połowie to Zagłębie miało przewagę i więcej sytuacji podbramkowych. Kurminowski zatrzymany w świetnym stylu przez Sławomira Abramowicza. No a teraz długa piłka do Tomasza Pieńki. Pieńko ma mnóstwo miejsca i czasu. Pieńko sam na sam z bramkarzem. Abramowicz ratuje Jagę, a Leszek Ojrzyński jest niepocieszony, ale Zagłębie dopiero się rozkręca i w tej sytuacji mamy analizę V A R. Czy tutaj nie ma e, faulu? Pieńko przewrócony w polu karnym. E, czy faulował Ebosę? Tak, e, Paweł Raczkowski dyktuje rzut karny. Tomasz Pieńko nie, broni Abramowicz, ale będziemy jeszcze sprawdzać tę sytuację.
Bo dostaje sygnał arbiter, że Jesus Imaz biegł zbyt szybko w pole karne. Powtórka, jeszcze raz Pieńko i tym razem to piłkarz Zagłębia górą. Zagłębie Lubin prowadzi w Białymstoku dwa do jednego. Tym razem Leszek Ojrzyński zadowolony, tym razem Sławomir Abramowicz pokonany. Tomasz Pieńko za drugim razem już e, okazał się lepszy od bramkarza Jagiellonii, a więc dwa do jednego dla Miedziowych, ale Miedziowi się nie zatrzymują. Doliczony czas gry jest Adamski do Pieńki, Pieńko z dubletem w tym meczu. To już jest koniec. Miedziowi wygrywają z Jagiellonią Białystok, z mistrzami Polski trzy do jednego, chociaż przecież ten mecz rozpoczęli od straty gola. Niezwykle cenne zwycięstwo drużyny prowadzonej przez trenera Leszka Ojrzyńskiego, która odnosi trzecie zwycięstwo z rzędu i w tym momencie Zagłębie ma już pięć punktów przewagi nad strefą spadkową. A więc ta misja trenera Ojrzyńskiego, zatrudnionego tu po to, żeby uratować Zagłębiu Ekstraklasę, coraz bliżej tego wymarzonego celu, coraz bliżej właśnie utrzymania. Natomiast Jagiellonia Białystok wciąż jest na trzecim miejscu w tabeli, nie zmniejszyła straty do prowadzącego Rakowa, wciąż traci cztery punkty do ekipy z Częstochowy, no i też ma pięć punktów, tutaj się ta różnica zmniejszyła, pięć punktów przewagi nad Pogonią Szczecin, która w tej chwili cały czas jest na czwartej pozycji. Niespodzianka w Białymstoku. Jagiellonia w lany poniedziałek dostaje lanie od Zagłębia Lubin. Wynik jeden do trzech. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.